Pierwsza rzecz, subskrybuj, bo dzięki temu będę dla Was częściej nagrywał, bo będę miał motywację, więc kliknij dzwoneczek. Czegoś takiego jeszcze nie grali. Mam 2 tygodnie do zawodów, a waga codziennie <laughs> rośnie. Z czego to wynika? W zasadzie dużo przyczyn według mnie. Gdzieś tam estro rośnie mi w górę, bo zauważyłem, że Symek nie zbija. Już jakoś, nie wiem, uodporniłem się. Kolejna sprawa, dużo stresu. Ostatnio po prostu gdzieś tam zmieniam bardzo dużo w swojej pracy, zmieniam cały zespół i tak dalej. Kolejna sprawa, trochę niewyspanie. Kolejna sprawa, po prostu czasami tak bywa, organizm będzie bronił się, trzymając wodę. Ale najważniejsza kwestia, no bo oczywiście przejmuję się tym, no bo już waga powinna być 80 kg, nawet nie chcę Wam wstawiać zdjęcia, no bo nogi to jak banie. Ale Maciek mówi, że forma jest ok, poprawia się, więc jestem spokojny. Po prostu gdzieś tam trzeba zmienić, zareagować. No trudno jest trzymać masę mięśniową odpowiednio, masę wodną odpowiednio, bo ten fluid, on może się gromadzić w zasadzie wszędzie. Retencja wody to jest tak złożony proces, że od nerek po estradiol, po kortyzol, po insulinę, te wszystkie hormony, cały układ RRA, renina, angiotensyna, aldosteron, to wszystko bardzo mocno wpływa na to, jak my trzymamy wodę. No i na przykład dzisiaj waga 86,7, a potem 3 godziny później 85,5. Tak to wygląda, a nie było dwójki, jedynka była tylko lekka, więc nie przejmujcie się masą, nie przejmujcie się masą, póki forma się poprawia. Oczywiście w pasie jest mniej i co najważniejsze, nieco się polepsza brzuch, jeszcze jest trochę wzdęć, ale co robię? Ostatnie 2 tygodnie przed zawodami dieta będzie lekkostrawna, low FODMAP i nawet będą słodycze. Nie dlatego, żeby sobie dowalić kalorii, tylko dlatego, że są lekkostrawne, nie siedzą na żołądku. Na pewno przez to będę bardziej głodny, ale z drugiej strony na pewno ten brzuch będzie bardziej płaski, więc szukam wszelkich sposobów, żeby ten brzuch był jak najbardziej płaski, bo wzdęty brzuch na scenie, no to od razu jest klapa. Wiadomo, nie jestem klasykiem, ale o ten brzuch trzeba walczyć, żeby był po prostu jak najmniejszy. Badania krwi. Bardzo, bardzo ważna rzecz według mnie. Dużo osób niestety tego nie robi, to dla mnie jest totalną głupotą, bo jeśli ty raz do roku robisz przegląd auta, i inaczej nie będzie to auto dopuszczone do ruchu, to tak samo powinieneś robić przegląd siebie. Nie chodzi, żeby robić jakieś skomplikowane badania za miliony monet, ale chodzi po prostu o podstawowe rzeczy, które wykluczą ci choroby, które po prostu nie czuć albo są bezobjawowe i z drugiej strony, co one robią? Po prostu nas zabijają. Niestety większość ludzi umiera, 4 miliony Europejczyków umiera na udary, zawały serca spowodowane na przykład miażdżycą, która tylko i wyłącznie wyjdzie nam w badaniach krwi, więc to jest bardzo ważne. Jeśli ktoś mówi, że na coś trzeba umrzeć, no to według mnie to najlepiej już się położyć na torach, bo po co sobie wydłużać życie, jeśli ci nie zależy. Mamy rodzinę, mamy swoje obowiązki, pamiętajcie, nie jesteście sami na tym świecie i jeśli nie dbasz o siebie, to według mnie nie dbasz o rodzinę, a to jest dla mnie największe kurestwo, jakie może być. Wiadomo, nie każdego stać na badania, ale mówimy tylko i wyłącznie o podstawowych, bo one mają większość już bardzo czułych tych wskaźników, które na wczesnym etapie wykrywają. Nowotwór na wczesnym etapie, tym pierwszym, jest praktycznie wyleczalny w 100%, ale już później niestety nie. Takie nowotwory jak trzustki niestety dopiero się objawiają na samym końcu. I to jest właśnie niestety bardzo smutne, więc badajcie się chociaż raz do roku, raz na 2-3 lata też jakieś USG, echo serca, żeby zobaczyć troszeczkę od innej strony, jak to wygląda. No, u mnie te wyniki badań są różne, wiadomo, okres startowy, ale po prostu trzeba to monitorować. Najlepiej, żebyście byli w kontakcie z jakimś dobrym hematologiem, który pomoże Wam w interpretacji. Pamiętajcie, sami nie interpretujcie badań. Oczywiście te zakresy referencyjne, bo to nie są normy, pamiętajcie. One są dosyć jasne i klarowne, ale generalnie jeśli mamy jakieś zaburzenia, to hematologia nie jest prosta. Nie interpretujcie sami, jeśli tam są duże odchyły. No i to tyle. Siła. To jak wygląda moje 2100 kalorii przed zawodami? W zasadzie ostatnie 2 tygodnie taką dietę trzymam mniej więcej. Zaczynamy sobie od serniczka, gdzie mamy 300 gramów białek. To są takie dwie porcje, do tego owoce. Bardzo ważne, low FODMAP, czyli generalnie większość produktów jest nisko fermentujących, żeby moje jelita dawały radę. 300 gramów białek, 100 gramów syra piórko, do tego łyżka kakao i to tyle, w zasadzie takie dwie porcje. Potem mamy 2 razy kurczaka, tu jest 200 gramów Piersi z kurczaka to są dwie pałki i po 100 gramów kopytek. No i marchewka, tych warzyw tylko trochę, ale no po to, żeby też ten błonnik był. Wszystko low FODMAP. Gdzieś tam przekąską będzie skyr. No i beskidzkie. Beskidzkie paluszki to jem około treningowo, bezpośrednio przed, żeby mieć po prostu siłę na treningu jak największą. Tyle, ile mi zostało węgli. No tych węgli jest 150 gramów, więc nie za dużo. I tak to mniej więcej wygląda. I tyle. Trzymajcie kciuki, siła. Siemanko, to mam dla Was obiecany trening, plan treningowy od Maćka. Nie przedłużając, jedziemy z tematem. Plan stosuję w zasadzie od lipca. Założenia 5 serii, powtórzenia zawsze w zakresie 10-12, przerwy krótkie 45-60 sekund. Ruch jednostajny. Od razu powiem, że jest to coś, czego nie robię od wielu, wielu lat. Jakby taka stara szkoła, ja zupełnie inaczej podchodzę do treningu, ale to nie znaczy, że to mi się nie podoba. Ba, zrobiłem jakby na tym planie bardzo duży progres, szczególnie o zbudowanie masy mięśniowej w krótkim czasie. Kulturystycznie nie trenowałem ponad 2-3 lata, nawet 4 lata nie trenowałem takim właśnie typowym splitem. Bardzo dużą objętość, horrendalna wręcz, bo zaczynamy sobie od nóg. Wykroki chodzone krótkie, 40-50 na nogę, potem dawałem więcej tych powtórzeń. Udało mi się gdzieś tam 2 kilo dołożyć i to było maks. Potem, już potem, po tych 4 seriach, no to miałem dosyć, szczególnie przy tych krótkich przerwach. Wytrzymałość siłowa bardzo mi poszła. Potem przysiad kolarski, gdzie mamy podwyższenie, typowo właśnie na zaangażowanie czwórki. Jakoś tutaj dużych ciężarów nie używałem, gdzieś tam kończyłem już na 110 razy 6. Troszeczkę już potem wydłużałem przerwę, bo w zasadzie już to tydzień temu był taki ostatni mocny trening. Też musiałem uważać ze względu na mój konflikt panewkowo-udowy, więc tak to wyglądało. Wszędzie, pamiętajcie, 5 serii. No tych roboczych wyszło mi tak mniej więcej, no starałem się te 3 robocze robić, 2 rozgrzewkowe, żeby to też miało sens, żebym się nie zajechał. Potem przysiad kozacki, bardzo fajne ćwiczenie na przywodziciele. Tutaj też biodro było ok. Bardzo fajnie, że ogólnie Maciek patrzył na moje biodro, na moje schorzenia starego, słabego człowieka, więc ułożył to tak, że te biodro praktycznie nie odczuwałem. Dalej potem suwnica, potem przechodzimy sobie na grupę kulszowo-goleniową, gdzie mamy zginanie razem z przodem i nogi złączone, palce stóp do dołu, żeby bardziej dwójki zaangażować. Potem zginanie siedząc jednonóż, troszeczkę wtedy inaczej wpływamy na grupę kulszowo-goleniową, bardziej na dwugłowę, mniej na półścięgnisty, półbłoniasty, rumuński martwy ciąg i na koniec hip thrusty na maszynie. Więc taki trening nóg, 8 ćwiczeń, prawie 3 godziny z zegarkiem w ręku. Potem oczywiście te przerwy wydłużałem, ale też nie dużo.
Potem drugi trening, ramiona i łapy, wycisk na głowie Smitha, czyli typowo na barki, unoszenie na bok, potem gdzieś tam w leżeniu, ale też dopinaniu czworobocznych, czyli też tył barku, ale też troszeczkę plecy, no i trzy super serie na łapy. No tutaj łapy płonęły, fajny nacisk na głowę długą tricepsa, bo prostowanie za głowy, potem było prostowanie linki za głowy i jednorącz, a ta moja właśnie głowa długa jest jakby najsłabsza, bo ta boczna jest naprawdę dobrze rozwinięta. Jeśli chodzi o biceps, to tak naprawdę też jakieś ciężary nieduże, ale naprawdę łapy mega spompowane. Potem dzień przerwy, klatka, brzuch, pompki na poręczach, które uwielbiam, wyciskanie sztangi na Smithie, wyciskanie hantli leżąc na podłodze, rozpiętki z wyciągami, butterfly, no i hammer. Nie mam hammera na siłowni, więc robiłem taki press around, czyli jakby na linkach w skróceniu i tu też klata płonęło i jeszcze brzuch, super seria Allachy, plus przyciąganie brzucha, plus deska, w zasadzie taka gigant seria. No tutaj na brzuch naprawdę jest też sporo. No i grzbiet, właśnie bardzo profesjonalnie, a nie plecy. Prostowanie tułowia na ławce rzymskiej. Tutaj niestety musiałem i tak robić tą wersję bardziej na dwójki pośladki, bo za bardzo czułem te prostowniki. U mnie jest lekka hiperlordoza, więc musiałem uważać. Dalej rack pull z wysokości, też bardziej taka nożna jakby technika, wiosłowanie hantlem w układzie tułowia, chamski ciężar i był, kończyłem w zasadzie gdzieś tam 60, no więcej na rękę, półsztanga, też siłowo, narciarz, czyli przyciąganie ręk do bioder, drążek pod chwytem, V do klatki z górnego wyciągu, no i szruksy. Po każdym treningu też robiłem poślad. Dlaczego? Bo razem z Maćkiem uważamy, ja w ogóle nie podważam jego zdania, ale generalnie jestem tego zdania, że zwiększony przepływ krwi w danym mięśniu może mieć wpływ na redukcję tłuszczu. Oczywiście nie mamy tu bardzo dużych dowodów naukowych, ale przesłanki są, więc nawet jak nie pomoże, to nie zaszkodzi. Więc tam gdzieś robiłem jakieś wymachy nóg, gdzieś tam trochę hip thrustów, czasami był piąty trening, jak miałem więcej sił, do tego cardio, zacząłem od 25 minut, potem kończyłem na 40 minutach, plus jeszcze kilka razy w tygodniu oczywiście mobility, rozciąganie, tego robiłem bardzo dużo, no i Krav Maga, do tego rower. Jeśli chodzi o cardio, no to bardzo różnorodnie, no ja się nie lubię nudzić i tak to mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o plan treningowy. Tego planu Wam niestety nie wyślę, no bo to jest własność Maćka, ale jeśli chcesz plan treningowy dostać za free, to napisz w komentarzu siła, a podeślę Ci linka. To byłoby na tyle. Siła.